Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem. Sama nie mogę w to uwierzyć, że to nagrywam, ale dzisiaj będę uczyć się jeździć samochodem i ja mam dziesięć lat, więc dla mnie to jest po prostu wow. I siedzimy właśnie sobie w Dziadziu Audisiu, bo wcześniej miałam taki plan, żeby nauczyć się jeździć w automacie, ale w końcu sobie pomyślałam, nie. Ja nie chcę, w automacie to może jeździć po prostu każdy, ja chcę się nauczyć jeździć na manualu, dlatego dzisiaj siedzimy w manualnym Dziadziu Audisiu. On ma tutaj manualną skrzynię biegów, więc dzisiaj będziemy się nauczy-, uczyć full profesjonalnej jazdy. Powiem szczerze, że trochę się boję, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze i że w nic nie walnę, ale jestem mega podekscytowana i mega się cieszę. Korzystając z okazji chciałabym Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama. Ma-, mi-, byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili follow i dużo się tam dzieje, więc nie będziecie się nudzić. Bez przedłużania przechodzimy do filmiku. Dobra, ja już siedzę na miejscu. Mam tutaj na siedzeniu jeszcze dwie poduszki, bo totalnie nie widziałam drogi, także zaraz zaczynamy naukę.
Zapnij pasy, ja też zapnę, żeby przeżyć tę podróż.
Dobra. Okej, już tutaj dopinam. Muszę to sobie trochę wziąć.
Wow, nauczyłaś się mówić wziąć zamiast wziąć.
Przestań.
Gratki. <laughs> Dobra, masz tam trzy pedały. Ten po lewej to jest sprzęgło.
Okej.
Po lewej to jest sprzęgło, tak.
Ten.
Tak, ten w środku to jest hamulec.
Okej.
A ten po e, prawej to jest gaz.
Ok.
Tutaj masz kluczyk. Samochód jest teraz włączony, więc musisz go wyłączyć. Przekręć go do siebie. O, no super. No i dobra. Tutaj to, to jest e, do przełączania biegów. I masz jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, e, piątkę i wsteczny. Ale nas na razie będzie interesować jedynka, ewentualnie dwójka, ale na razie nauczymy się z jedynką. To działa tak, jak jest na tym rysunku, czyli musisz dać w lewo do siebie i na jedynkę do przodu. Ale żeby przerzucić bieg, musisz wcisnąć sprzęgło, bo jak nie wciśniesz sprzęgła, to się nie da, więc wciśnij sobie teraz sprzęgło, ten po lewej, do dechy musisz.
O, okej.
No, tak, sięgasz tam?
Tak, tak, tak.
No i spróbuj na jedynkę wrzucić.
E, okej, czyli tu i tu.
Bardzo dobrze, super. A spróbuj teraz na dwójkę.
E, Tu?
Weź jeszcze raz na luz, tam na środeczek.
Coś mi nie wyszło.
Zobacz, czy... Poczekaj, na środek, nie szarp tak. Jest na środku, na luzie? Nie, nie jest na luzie.
Mm.
Do tyłu?
E, no to...
O, teraz jest na luzie, ale nie szarp teraz, spokojnie.
Okej.
Odpuść sobie na chwilę sprzęgło, bo cię noga rozboli.
O, no jak dobrze.
Dobra, i poczekaj chwilę teraz, odpocznij sobie chwilę. Jak tam za kierownicą?
E, dobrze, dobrze. Trzymam sobie już nerwowo, bo boję się, że zaraz zginę.
<laughs> Ja też się boję, że zginę, ale dobra. No i teraz jeszcze raz wciśnij sobie sprzęgło.
E, sprzęgło, sprzęgło
Tak. I do siebie i do tyłu, to będzie dwójka. Do siebie i do tyłu.
e, dobie i do tyłu.
Dobrze, bardzo dobrze, tylko nie szarp tym tak, bo wyrwiesz tą rączkę. To trzeba delikatnie, to jest dziadziuś Audi, trzeba go spokojnie traktować.
Przepraszam. Dobrze.
Dobra, i z powrotem zrzuć na luz.
E, tak? O, o, o.
No, jest okej. I puść sprzęgło.
O, jak dobrze. I zanim zaczniemy dalszą naukę, to nie martwcie się, to nie jest żadna ulica, to jest taka opuszczona wiejska droga, nikt po niej nie jeździ, to nie jest żadna strefa ruchu, także nie martwcie się, ja tu w nic nie walnę. Wszystko jest zgodnie z prawem i bezpiecznie, także się nie martwcie.
No dobra, to teraz masz samochód na luzie, e, czyli w sumie nie musisz wciskać na razie hamulca, bo on tutaj stoi sobie na ręcznym. E, I e, przekręć kluczyk tak do połowy na razie. Poczekaj chwilę, aż zgasną kontrolki. A to jest rezerwa, się zapaliła, ale to nic. I teraz przekręć do końca. Dobra, już, puść, jest okej. Dobra, i teraz wciskasz sprzęgło. Albo czekaj, jeszcze nie wciskaj. Zrobisz tak, że wciśniesz sprzęgło, wrzucisz jedynkę, zaczniesz, położysz drugą nogę na gazie, bardzo delikatnie dociśniesz gaz, bardzo delikatnie i powolutku, strasznie powoli zaczniesz odpuszczać sprzęgło.
Mhm.
Jak poczujesz, że samochód jedzie, to zatrzymasz nogi, nie będziesz ruszać ani gazu, ani sprzęgła, tak? Jak ci zgaśnie, to się nie przejmuj. Dobra, czyli sprzęgło do dechy.
Tak, ej, czekaj, bo mnie nie wyszło.
Tylko patrz na drogę, a nie na pedały.
Tak, patrzę, patrzę.
Tutaj jedynkę teraz wrzuć. Dobrze, złap kierownicę.
Tutaj.
Drugą nogę weź na gaz.
Okej.
Bardzo delikatnie dodaj gazu.
Okej.
Bardzo delikatnie.
O, tak dobrze?
Tak, i bardzo powoli odpuszczaj sprzęgło. Bardzo powoli. I jak ruszy, to po prostu zatrzymaj obie nogi.
Bardzo.
O! O, dobra, nasza wina, bo znaczy moja w sumie, zapomniałam ręcznego ci zdjąć.
A.
Było dobrze. <laughs> Dobra, sorka, już masz ten ręczny wyłączony.
Czyli sprzęgło.
Sprzęgło do dechy.
Y, jedynka.
Jedynka.
E, tu, tu.
Tak, bardzo delikatnie, bardzo delikatnie gaz, ale bardzo delikatnie.
Gaz. Tak, tu, tu, tu.
Masz delikatnie wcisnęłaś?
Tak?
Nie słyszę nic, weź jeszcze troszkę. Za dużo?
Nie, za dużo, za dużo.
O, dobra, tak. I bardzo delikatnie puszczasz sprzęgło. Bardzo delikatnie. Bardzo delikatnie.
No, dobrze, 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 super, super, jedź, gaz, gaz, gaz.
O! Gaz, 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 gaz.
W prawo, w prawo, <laughs> skręcaj w prawo.
O, fuck. Staram się, staram się.
Teraz w lewo, dobrze, super, super, jest ekstra, jedziesz.
Staram się. Aaaa! Jadę, jadę, jadę.
Bardzo dobrze. I delikatnie gaz, puść sprzęgło już całkiem, puść sprzęgło.
Ca- całkiem?
Całkiem sprzęgło puść, tylko trzymaj na nim nogę na wszelki wypadek. Bardzo dobrze, super. I jedziesz do przodu.
Jadę, jadę, jadę. Aaaa!
<laughs> Jak tam?
Dobrze, dobrze. Ja już się czuję normalnie jak zawodowca wyścigowy.
Super, ekstra ci poszło. I troszeczkę więcej gazu, bo będzie trochę pod górkę. Troszkę więcej gazu.
Okej.
Nie bój się, dociśnij gazu.
Do, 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 docisnęłam, docisnęłam, docisnęłam.
Jeszcze trochę gazu. No i zakręcaj, bo tu jest zakręt.
Czekaj, skręcam, skręcam.
Nie tak mocno, bo tu są dziury.
Tutaj jest dziura, tu jest dziura.
To nic. I ciśniesz gaz, ciśniesz gaz. Bardzo dobrze. Jedziesz pod górkę, musisz więcej gazu docisnąć.
No staram się.
Tam w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Tak, w lewo, w lewo, w lewo.
Szybko w lewo.
No bo do dziury bym wjechała.
No. Jedziesz, jedziesz. Bardzo dobrze.
Rozumiem, rozumiem.
No sztosiwo. I do przodu.
Ej!
To, tak, jedź dalej, dalej.
Dalej? Podoba mi się to bardzo.
No i super ci idzie, idealnie. Dobra, teraz noga na sprzęgło. Do dechy sprzęgło. I hamulec.
Ja nie chcę.
Delikatnie, delikatnie hamulec. I trzymaj na hamulcu, bo się stoczysz. Super, brawo, nie odpuszczaj hamulca. Dobra, super ci poszło jak na pierwszy raz, to mega. Więc teraz spróbuj zrobić wszystko sama. Masz wyłączony samochód, więc przypomnij sobie wszystko, co po kolei robisz. Możesz mówić, co robisz po kolei.
Okej. Najpierw trzeba przekręcić do połowy kluczyk i poczekać, aż zgasną kontrolki i ta rezerwa będzie piszczeć. I teraz chyba można przekręcić. Tak. Dobra. I teraz trzeba sprzęgło do dechy. Muszę się trochę przesunąć, bo mi ciężko. Sprzęgło do dechy, jedynka, teraz nie mogę go puścić. Delikatnie gaz, tak w porządku. I do odpuszczam powoli, bardzo powoli sprzęgło.
A, zgaś ci. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, to próba numer dwa. Sama robisz wszystko.
To trzeba wrzucić, tak, pamiętam, pamiętam co trzeba zrobić. Trzeba do... Muszę się oczywiście przesunąć, bo mi ciężko. Teraz już nie mogę puścić, bo stanie się to co przedtem. E, dobra, próba gazu. Chyba trochę za, za mocno, tak dobrze?
No, chyba jest okej.
Jak on ruszy, to nie odpuszcza.
Czekaj, nie jedź, bo tam idzie ktoś.
Hmm. Próba gazu. Tak, nie, trochę za mocno.
Za dużo.
Teraz, ta, teraz dobrze?
No, jest okej. I bardzo delikatnie sprzęgło. Wyprostuj sobie kierownicę. O, super, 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 bardzo dobrze.
O!
I jedziesz. I puść już sprzęgło.
Jadę, jadę, jadę. Puszczać?
I tylko gaz trzymasz. Ekstra.
<laughs> Jak tak wolno jedzie, to mi się podoba. Mogę trochę dodać?
Możesz gazu dodać.
Iiii.
Jeszcze dodaj gazu.
Wii.
Dodaj więcej.
Wii.
<laughs> Tak jest dobrze.
No, super jest.
Trochę zwolniłam, ale no daj więcej, więcej.
No, dodajesz gazu. I więcej gazu.
No chyba nie do dechy, bez przesady.
No nie do dechy, ale jedziesz powoli.
Ja nie chcę jechać na gdzieś, ja nie chcę.
Patrz na drogę, bo tu są dziury. Weź w lewo.
Dziura, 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 dziura. Ej. Wiem, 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 ja się, ja się po prostu boję.
No, do przodu.
E, trochę trzeba w lewo.
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tam jest lewo. Jedź na drogę.
Ui, no wjechałam, wjechałam, wjechałam.
No i ciśniesz gaz.
Ciśnę i pojedźmy.
Super.
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę.
W lewo.
Nie, lewo, lewo, lewo.
Dobrze.
Hehe.
Dobrze, jedziesz. Gaz, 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 bez pod górę.
Gaz.
Super.
Ja nie chcę hamować, ja chcę jechać.
I w lewo. Super.
A.
Trzymaj się drogi.
Trzymam, staram się trzymać, ale czasami mi...
Dobra. I teraz sprzęgło do dechy.
No dechy.
I hamulec delikatnie, delikatnie, powoli na hamulec, powoli. Sprzęgło do dechy, do dechy!
Dechy, dechy. <laughs> To było dobre.
O.
Powiem wam, że mi się to super spodobało, naprawdę bardzo mi się spodobało jeżdżenie tym samochodem, ale to jest taka droga, że nie mogę się tutaj nauczyć parkować albo takich rzeczy. Chciałam znaleźć taki bezludny parking, gdzie mogłabym się właśnie nauczyć parkować, ale niestety w mojej okolicy czegoś takiego nie ma, więc y, może następnym razem po prostu pojadę gdzieś za miasto i czegoś takiego poszukam. I jeśli na przykład pod tym filmikiem zostawicie dwieście łapek w górę, jeśli będzie wam się to podobać, to następnym razem pojedziemy na jakiś bezludny parking i tam będzie druga część nauki jazdy samochodem. Powiem wam też, że bardzo już bym chciała mieć swój własny samochód i jeździć nim sobie gdzie chcę. To jest już taka moja nowa zajawka. Naprawdę bardzo mi się to spodobało i e, bardzo chcę jeździć już samochodem i chcę już nim jeździć po całym mieście. Jeszcze raz sobie pojadę, bo jestem umówiona z moją rodzinką, więc nie mamy czasu. To będzie już ostatni rajd i mam nadzieję, że będzie najbardziej emocjonujący. I szczerze to myślałam, że to jest takie trudne, ale ogólnie to tylko samo ruszenie jest takie trochę trudniejsze, ale jak już się ruszy, to jest łatwo. Musicie po prostu kręcić kierownicą, żeby nie wjechać w żadne drzewo, których jest tutaj pełno.
No dobra, to jedynkę dajesz.
Cudowny kierowca znowu w akcji. Jedynka, teraz już nie mogę puścić, a chętnie bym się jeszcze tu przysunęła, czy to jest na jedynce jest. Teraz delikatnie bardzo gaz, nie musisz mi powtarzać. Test. Dobrze?
Dobrze. I jak ruszy, to zatrzymujesz nogi.
Bardzo delikatnie odpuszczam to sprzęgło.
Super. I już możesz puścić sprzęgło i gaz ciśniesz.
Ui! Cisnę, cisnę. Nie musisz mi już powtarzać, jak skręca się, wiem, gdzie, ja widzę, gdzie są dziury, gdzie są kamienie. Ja wszystko widzę.
A widzisz, że jedziesz pięć na godzinę, przyspiesz trochę.
Nie patrzę na te tabelki, co tutaj są.
No i super. No teraz ekstra. I jeszcze gazu trochę.
Widzę tylko, że nasz samochód zdycha.
No super.
Szybko jadę. <laughs>
Musisz bardziej bliżej lewej strony jechać, bo tutaj są takie kamyki.
No wiem, to, to jest taka właśnie wiejska droga niezadbana.
No i gaz.
Gusi!
Super.
Już trochę za szybko pojechałam, zaszalałam.
Nie, jest okej.
<laughs> Nie no, ja się czuję po prostu jak zawodowy kierowca.
Bardzo dobrze ci idzie, super. Jak na pierwszy raz to sztos po prostu.
Ja tam widziałam, że jest kałuża, więc trzeba zobaczyć, więc nie, nie mogę tam na nią wjechać. Dojadę tam do niej i potem zatrzymam. Dobra, tu, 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 żeby nie wjechać w te do dechy sprzęgło.
Dobra, i sprzęgło do dechy. I delikatnie hamulec.
I...
Super.
I to już było na tyle w tym filmiku jeżdżenia. Naprawdę mi się bardzo podobało. To chyba był jeden z najlepszych filmików, jaki nagrałam. Jazda samochodem to jest naprawdę moja nowa zajawka i yy, bardzo, bardzo mi się spodobało. Naprawdę było najlepsze. I jeśli pod tym filmikiem będzie dwieście łapek w górę, ponad dwieście łapek w górę, to będzie druga część. I serdecznie za- zapraszam Was na mojego Instagrama, bo dużo się tam dzieje. Ostatnio zaczęłam nagrywać więcej Instastory, także koniecznie wpadajcie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa! <laughs> Kierowca rajdowy Zuzia żegna się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmiku.